Nagroda Australijskich Dystrybutorów Filmowych.
E, proszę Państwa, o, tu już jest pan Tadeusz Matkowski, dyrektor firmy Puma Media, który wręczy nagrodę, ale nie mogę się powstrzymać, żeby nie powiedzieć, bo no po prostu muszę jutro zacząć kręcić filmy. Zaproszenie na pokazy w pięciu miastach Australii i tydzień urlopu w dowolnie wybranym przez laureata miejscu w Australii.
Dzień dobry Państwu. Zanim powiem, kto zdobył tegorocznego kangura, muszę podzielić się swoją radością, że nasza nagroda jakoś wrosła już w tradycję festiwalu. Jeszcze w ubiegłym roku mówiłem, nieco parafrazując slogan festiwalu, że Gdynia, Kangur pokochał Gdynię i mam nadzieję, Gdynia pokocha kangura. Dzisiaj już mogę powiedzieć, jeśli Państwo pozwolicie, że Gdynia pokochała kangura, kangur pokochał Gdynię i chciałem powiadomić, że nie jest to nagroda polonijna, bo bardzo często mamy takie pytania, czy to jest nagroda polonijna. Nie, to jest australijska nagroda. Nasze filmy prezentujemy przede wszystkim Australijczykom, ale oczywiście Polacy są też mile widziani. I proszę Państwa, w tym roku nagrodę Złotego Kangura za kreacje aktorskie w filmach Róża w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego i Sala Samobójców w reżyserii Jana Komasy otrzymuje Agata Kulesza. Gratuluję. I chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, że niezależnie od pięciu, co najmniej pięciu pokazów filmu z udziałem Pani w Australii, może Pani sobie wybrać na urlop, tygodniowy urlop, palcem na mapie miejsce, w którym chce Pani spędzić tydzień.
E, Dziękuję, bardzo się cieszę. Myślę, że sobie odpocznę. Dziękuję.